Dobry kochani, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Wróżka na wywczasie, ale dzisiaj pełnia w wodniku. Pełnia, w której no nie mam jak zrobić Wam całego czytania. Poczekajcie, wyciągnęłam karty. Ale przynajmniej zrobię chociaż króciutkie odpowiedzi, co tarot nam radzi w tą pełnię, na czym powinniśmy się skupiać. Zaraz przychodzi nowy rok numerologiczny i ta pełnia zbiorów, żniw, pełnia, w której domykamy pewne rzeczy. Zadaj sobie pytanie, co myślisz na dane tematy, co myślisz o swoim związku, co czujesz, jak się czujesz w swoim związku, jak się czujesz w swojej pracy, kto jest ci życzliwy, z kim masz nie po drodze. Może warto zakończyć sytuację. Poczekajcie, zmienię troszeczkę. O. Więc pomyślałam sobie, pamiętajcie, czas pełni, czas oczyszczania, czas domykania, czas czyszczenia naszych biżuterii. Wrzuć swoją biżuterię do szklanej miseczki z wodą, wystaw na światło księżyca. Czas robienia, dobry czas na wszelkie peelingi, zabiegi z ciałem, ale też na głodówki czy takie oczyszczanie organizmu. W zależności, gdzie cię zawoła. Ta pełnia będzie, księżyc ponoć ma być bardzo widoczny. Ja nie wiem, czy mi się tutaj uda. Jestem w okolicach Władysławowa w Jastrzębiej Górze w tej chwili. No jutro już kończę mój krótki urlop, ale pomyślałam sobie, że jednak chociaż króciutki, trzykartowy rozkład na tą pełnię może być dla Was przydatny. I dziękuję za Wasze życzenia, bo ja wczoraj miałam urodziny. I tak, jestem osobą, która się urodziła w Bramie Lwa. Powiem tak, cud i przekleństwo, dar i przekleństwo, możliwości i ograniczenia. To nie jest osoba, która widzi, osoba, która wie, nie zawsze to jest takie cudowne. Czasami naprawdę <laughs> lepiej nie wiedzieć. Ale wróćmy do naszej pełni w wodniku. Pełnia, w której to jest dobry moment na zwrócenie się do siebie, do zadawania sobie pytań, kim jestem, do zadawania sobie pytań, jak chcę żyć. Bo nie marnuj swojego życia na spełnianie oczekiwań innych ludzi. Nie warto. Bądź teraz dla siebie. Zastanów się, czy tak jak żyjesz teraz, to to jest w zgodzie z tobą, czy jesteś zadowolony, czy zadowolona z tego, co się dzieje w twoim życiu. Wyciągnij wnioski. Właściwie ja myślę, że brama lwa to nawet nie jest moment afirmacyjny, tylko moment wracania do siebie. Czyli wracanie do siebie, czyli co jest dla mnie ważne, co jest moim priorytetem, jakimi wartościami ja się kieruję w swoim życiu i o co mi chodzi, i jak chcę żyć, nie? I teraz krótki rozkład dla nas wszystkich w imię oczywiście naszego najwyższego dobra, na tą pełnię, na czym warto skupić swoją uwagę, czym się w tą pełnię zająć, jaka to będzie przestrzeń. <gasps> Trójka mieczy. Ciekawe i bardzo oczyszczające, domykające temat. I czym się nie zajmować, żeby, jeżeli się pojawia w twojej głowie, odpędzaj te myśli. Czego nie robić w tej pełni. Dwójka kielichów. O rany. I rada na tą pełnię dla nas wszystkich to śmierć, transformacja. Powiem tak, jak niezmiennie tarot mnie zadziwia. I mamy w spodzie kartę głupca. Powiem tak, nawet nie muszę za bardzo myśleć. Głupiec, bez względu na to, co się dzieje, idzie w swoje życie. On nie widzi zagrożeń. On się nie boi, bo on nie wie o zagrożeniach. I popełnia błędy pewnie. Natomiast on idzie za głosem swojego serca. Zadaj sobie pytanie, gdzie ty nie idziesz za głosem swojego serca? Gdzie ty nie spełniasz swoich pragnień, tylko skupiasz się na tym, aby spełniać oczekiwania innych, partnera, dzieci, rodziny, znajomych, pracodawcy i tak dalej. Dlaczego nie stawiasz na siebie, tylko stawiasz na innych? Dlaczego to ty nie jesteś priorytetem? W tą pełnię w wodniku, a wodnik, pamiętajcie, to jest znak kreatora. Wodnik jest znakiem, który chce pełni, który chce wszystko.
Przestań przejmować się innymi ludźmi. Nawet jeżeli te osoby są dla ciebie bliskie, to co jest ważniejsze? Ich szczęście czy twoje szczęście? Ich zadowolenie czy twoje zadowolenie? Ich dobrostan czy twój dobrostan? No, może warto o tym pomyśleć. Tu jest jeszcze tak, żebyś zobaczyła, jeżeli jesteś, czy zobaczył, jeżeli jesteś w związku, po co jestem w tym związku, co mi ten związek załatwia. Spójrz na swój związek z innej perspektywy, bo może jesteś w tym związku z lęku, że nikt inny się nie pojawi, że nie zasługujesz na nikogo lepszego. Jak możesz siebie wzmocnić? Poprzez kartę Trójki Mieczy. Wybacz sobie w tą pełnię popełnione błędy. My często, nie wiem jak wy, ale ja już trochę od tego odeszłam, ale często siebie obwiniałam za to, że nie udał się związek, w pracy mi nie poszło, coś się zakończyło, w jakiejś relacji przyjacielskiej poszło zupełnie nie tak, jakbym chciała. To winiłam siebie, a na tą pełnię, drogi widzu, <laughs> bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, skup się na tym, żeby sobie wybaczyć. Cokolwiek zrobiłaś, cokolwiek zrobiłeś, jakikolwiek popełniłeś błąd, to widocznie musiałeś to zrobić, żeby stać się taką wersją siebie, którą jesteś obecnie. Bo tu pierdzi, a tu leci motolotnia. Ciekawa jestem, czy będzie widać. Nie, nie widać, bo on leci daleko. Przeleciał chyba. O, widzicie? Nie złapałam go jednak. I moi drodzy, w tą pełnię warto wybaczyć to, co schrzaniłeś koncertowo, to, co zupełnie źle zrobiłeś, zrobiłaś, ale też to, że ktoś cię źle potraktował, że ktoś cię zranił i może to był twój nauczyciel. Ja miałam taką sytuację, kiedy wyobraźcie sobie, macie mnie w kręgu znajomych, tarocistkę i ja znajomych mam sporo. I byli tacy znajomi, którzy tylko dzwonili do mnie po to, żeby weź zobacz tam w kartach, czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie, czy to jest dobry pomysł, czy to jest zły pomysł. I ja długo to robiłam, aż któregoś momentu się zorientowałam, że ja właściwie każdy wieczór spędzam na tym, że stawiam dla kogoś karty.
I zaczęłam stawiać granice. Co się wydarzyło? Niektórzy się poobrażali na mnie, niektórzy przestali w ogóle mieć ze mną kontakty i stwierdzili, że nie chcą mnie mieć w swoim otoczeniu. Kiedy postawiłam granice? Wybaczyłam im z tego powodu, że oni tak potrzebowali mnie. No ja byłam łatwo dostępna. I zadaj sobie pytanie, gdzie ja jestem łatwo dostępny, łatwo dostępna, kiedy chcę zasłużyć na uwagę, chcę zasłużyć na to, żeby ktoś mnie polubił, żebym była taka fajna. Czy nie naginam swoich przestrzeni, czy nie naginam swoich rzeczy, swojego życia po to, żeby ktoś się poczuł lepiej. A co z moim życiem? Ta pełnia będzie cię skłaniała do refleksji, do tego, żeby się pochylić nad własnym życiem i nad własnym sercem. Nawet jeżeli jest ono poranione, to dlaczego dałam się zranić? Co to takiego było? Gdzie zaufałam za bardzo, gdzie popełniłem błędy, gdzie nie zadbałem o swoje bezpieczeństwo, o swoją autonomię, gdzie się wpiąłem czy wpięłam w związek za bardzo, aby tylko ta druga, żeby tylko było, żeby to uzyskać. Jeszcze jedna rzecz. Wybaczanie to jest nie dla kogoś. Wybaczanie w energetyce jest wybaczanie komuś, to jest też przyjęcie tego, co się wydarzyło, że ktoś był w stosunku do nas bardzo okrutny, niedobry, straszny. Wbił nam nóż w serce. I co my na to? Wybaczmy sobie, że dałyśmy sobie to zrobić, czy daliśmy sobie to zrobić. I jakie z tego powodu wyciągamy wnioski? No, gdyby nie te złe doświadczenia, które przychodzą w naszym życiu, bo jak wiemy, życie nie składa się tylko z cudownych chwil, ale też nie składa się tylko z bolesnych chwil. Możesz zbudować siebie na nowo. W karcie śmierci to jest karta transformacji. Idzie nowy rok numerologiczny. Dzisiaj przeczytałam, że będzie 21 września, ale ja myślę, że on jest wcześniej. To jest zależy, jak się układa księżyc. Ja to sprawdzę i oczywiście zrobię czytania na nowy rok numerologiczny, ale mówię to w kontekście tego, żebyś pamiętał, pamiętała o tym, że wszystko przemija, że czas się zmienia, że nie czas, że przemija i że wszystko się zmienia. Ty też. I dzięki swoim bolesnym doświadczeniom możesz teraz być lepszą osobą. Zobaczcie, jak nie widziałeś nagranie Brama Lwa to iluzja, to tutaj jest jeszcze potwierdzenie tej iluzji, bo energia jest ciągle ta sama. 12 sierpnia będzie dobry moment. Jeszcze Mars idzie w ruchu prostym. Jowisz i Wenus będą w koniunkcji. To jest dobry moment na manifestowanie. A teraz jest dobry moment na wybaczanie, na przyjęcie tych lekcji życiowych, które były może trudne, może skomplikowane, może bolesne, może jakieś, które nie były łatwe, żeby je przyjąć i przyznać i powiedzieć to, że nie, że to ta druga osoba była wredna, okrutna, głupia jakaś, tylko że ona przyszła jako mój nauczyciel, żebym ja mogła się zmienić, przejść w inny sposób funkcjonowania, przejść transformację. Może więcej rozumieć, a może mniej rozumieć, może być bardziej wyrozumiałym, a może stać się bardziej stanowczym. Zobacz, w którym miejscu jesteś. Czy potrzebujesz stanowczości, czy potrzebujesz bardziej otworzyć swoje serce i powiedzieć, ja jestem trochę zamrożony, ale czy zamrożona, nie umiem tak zareagować emocjonalnie, ale to może jest dobry czas, żeby zacząć to zmieniać. Albo do tej pory dawałaś, czy dawałeś z siebie wszystko, to może czas spojrzeć, co dla mnie jest dobre w karcie śmierci. W karcie śmierci rozumiemy proces. Rozumiemy, że to o nas chodzi. I nawet właśnie jak ktoś nas kopnie w dupę albo wbije nam nóż w serce, to w imię naszego <laughs> najwyższego dobra. Okropne, co? Tak ciężko. Zobacz film, jak wyjść z iluzji. Tutaj jest właśnie wyjść z iluzji. Zobacz sprawy takie, jak one wyglądają. I co z tym zrobić? W karcie śmierci bym przyjęła, bo to ci daje paliwo na to, żeby stać się zupełnie inną osobą. Coś zrozumieć, lepiej żyć, bardziej poznać siebie, wiedzieć, o co mi chodzi i w jakim kierunku chcę, żeby podążało moje życie. Szansa na sukces, moi drodzy. Co ty na to?
W tą pełnię nie zadawalaj innych. Nie skupiaj się na ich potrzebach. Nie stawiaj innych na pierwszym miejscu. W tą pełnię postaw na siebie, bo to, nawet jeżeli to będzie wymagało trochę wysiłku, bo to spowoduje, że staniesz się silniejszy, będziesz lepiej, mocniejszy, bardziej świadomy, bardziej akceptujący, może bardziej kochający, może bardziej rozumiejący. Karta śmierci w tym wypadku w radzie: nie bój się zmian. I myślę, że to tyle na ten moment. Jak tylko wrócę do domu, to będę robiła dalsze rozkłady i odpowiadała na maile, bo w tej chwili, wybaczcie, ale enjoyuję się troszeczkę, nie troszeczkę, na maksa się enjoyuję czasem, bo ja jestem kozicą morską, a nie górską. Kocham morje. Ci, co mnie znacie, to wiecie, że mam pierdolca z tym moriem i jestem zachłanna na morze jak diabeł na duszę. I tutaj ładuję baterię i tutaj dużo rzeczy rozumiem i no. Więc znajdź sobie takie miejsce, gdzie możesz ładować baterię. Wybaczcie, przyjadę do domu, a to <laughs> będzie już jutro. I od poniedziałku będę odpisywała na maile wasze zapytania, kiedy się spotkać. A tymczasem wykorzystaj dobrze tą pełnię. Zrób sobie dobrze. Cokolwiek myślisz na ten temat, zadbaj o siebie, o swój dobrostan, o swoje dobre serce, o swój spokój, harmonię, o swój uśmiech na twarz. Nie pada, a była pogoda okropna. Grałyśmy koncert, to tak jeszcze chwilę prywaty, w kościele w Niebo Wstąpienia we Władysławowie. I siostra mówi, ma pani piękną sukienkę. Ja mówię, wiem. <laughs> Kupiłam ją i buty. Ja mówię, wykrwawiłam się na te buty. I ona tak, ta siostra patrzy na mnie, a pamiętajcie, że ja jestem tarocistką, nie chodzę do kościoła. I siostra patrzy na mnie i mówi tak, pomodlę się za panią.
Dziękuję. Jestem wdzięczna za to. Ja mówię, tak, bardzo mi się przyda. Dobre słowo, wsparciu tam u góry, cokolwiek, czymkolwiek ta góra jest, nie pada i mamy 2 dni wspaniałej pogody do mojego wyjazdu, więc warto wysyłać dobrą energię, wybaczać sobie i innym po to, żebyśmy mieli dobre życie. Buziaki, pa!